Witam serdecznie, nazywam się Bartosz Pudo, jestem studentem Politechniki Opolskiej. Interesuję się motoryzacją, technologią oraz sportem. Chciałem Państwu przedstawić dzisiaj firmę, w której pracuję.
Nazywam się Asia, jestem przedstawicielem firmy Printy Poland. Zajmuję się sprzedażą usług laserowych, bezpośrednim kontaktem z klientem oraz poszerzaniem naszej bazy. Nasza firma stawia przede wszystkim na młodych ludzi, studentów, którzy mogą dostosować zajęcia na uczelni do naszych godzin pracy, które są całkowicie elastyczne. Firma ta pozwala na doświadczenie zawodowe młodych ludzi, jak i oczywiście, co za tym idzie, korzyści finansowe.
W naszej firmie posiadamy także telefoniczne biuro obsługi klienta, w którym pracuje Ania. Znajdujemy się teraz w dziale usług laserowych, w którym ja także pracuję. Każde zlecenie zaczynamy od projektu graficznego, którym m.in. zajmuje się Kasia. Po zaakceptowaniu projektu przez klienta, Kasia rozpoczyna pracę właśnie na tym urządzeniu laserowym, o którym nam opowie.
Jest to laser neodymowy Nd:YAG, najnowszej generacji znakowarka zarówno do graweru, jak i do znakowania. Znakujemy w bardzo twardych materiałach, jak metale. Są to grawery od płytkich po bardzo głębokie, precyzyjne. Znakujemy również obudowy plastikowe i ceramikę, długopisy aluminiowe, metalowe, pokryte różnymi rodzajami farby, pod którymi jest metal. Potrafimy przebić się do metalu, gdzie bardzo ładny wychodzi później efekt. Grawery są bardzo precyzyjne, bardzo małe napisy możemy uzyskać, są bardzo widoczne po prostu.
Tak wygląda gotowy projekt przygotowany przez Kasię, który trafia do produkcji.
Są to między innymi produkty, które właśnie oznakowałam bądź wygrawerowałam na znakowarce DNYAG. Są to grawery bardzo głębokie, które rzeczywiście w rzeczywistości bardzo trudne są do zniszczenia bądź zdarcia, ponieważ mimo iż przy używaniu takich właśnie tutaj na przykład tulejek będzie zachodziło tarcie, to i tak nie jesteśmy w stanie tego zmazać, zniszczyć.
Kolejną maszyną w naszej pracowni jest laser typu CO2, którym zajmuje się Gosia, która właśnie skończyła swój projekt i pokaże nam, jak maszyna pracuje.
Po przygotowaniu przeze mnie projektu w programie graficznym, taki projekt potem przesyłam na laser, gdzie wykonuję na odpowiednim materiale daną rzecz, oczywiście zamówioną tutaj przez klienta. Program mój i laser pozwala jakby na przetwarzanie zdjęć przez też odpowiedni program. Akurat tutaj mam otwarty taki wstępny mały projekt przeze mnie stworzony, gdzie zdjęcie jest przetworzone przez odpowiedni program, gdzie mogę potem wrzucić go na laser i wygrawerować na odpowiednim materiale. Bądź na papierze, bądź na szkle, czy na drewnie. Może przejdźmy do lasera sobie. Więc mam już projekt na laserze. Muszę teraz tylko włożyć odpowiedni materiał, z którego będzie grawerowany obrazek, który opracowałam wcześniej. Trzeba zamknąć teraz klapę, ponieważ wiązka lasera, lepiej, żebyśmy po prostu na nią nie patrzyli. Włączam teraz start i możecie Państwo zobaczyć, jak graweruje laser, z jaką precyzją i z jaką prędkością wykonuje. Tym razem mam drugi projekt. Chciałam Państwu pokazać, jak wygląda cięcie na papierze. Muszę sobie tylko teraz ustawić odpowiednią wysokość, ponieważ każdy laser ma swoją wysokość. Chciałam jeszcze tutaj Państwu pokazać, jak wygląda efekt graweru na tym laserze. Tutaj mamy na przykład zdjęcie wykonane na aluminium anodowanym. Z tym, że no, zdjęcie trzeba przerobić, wiadomo, w odpowiednim programie, żeby efekt był też jakby zadowalający, tak jak tutaj na tym. Laser ten również graweruje bardzo ładnie na skórze. Widać? Grawerujemy na laminatach, na różnych tworzywach. Grawerujemy również w drewnie. Tutaj jakby muszę powiedzieć Państwu, że drewno możemy grawerować na różne sposoby. Akurat ten wilk, którego tutaj trzymam, jest efektem 3D. Więc również możemy grawerować jakby takim programem, który pozwala nam uzyskanie tutaj tych wszystkich wypukłości. A tutaj może przejdźmy, zobaczmy, wygrawerował się już, zrobiła się już tutaj nasza karteczka. Efekt końcowy, może ja ją troszeczkę zagnę. Położyć. Efekt końcowy wygląda, że tak powiem, następująco. Także możemy tutaj wykonywać różnego rodzaju zaproszenia, kartki okolicznościowe, pamiątki. To już wszystko w zasadzie zależy od klienta i od jakby jego tutaj w tym momencie również jakiegoś pomysłu.
Bardzo cieszę się z możliwości pracy w tej firmie, ponieważ daje ona bardzo duże możliwości wykazania się inwencją twórczą w procesie graficznym, jak i produkcji. Chcielibyśmy Państwu teraz pokazać parę projektów, które już wykonaliśmy. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.printy.com.pl oraz do korzystania z naszych usług.